Bardzo mnie ujęła myśl Benedykta szesnastego, który powiedział, że Bóg jest zawsze wierny swoim obietnicom, ale często zaskakuje nas tym, jak je wypełnia. I właśnie takie jest Boże Narodzenie. Przeżywając tą tajemnicę, próbujemy się zastanowić, otworzyć, zobaczyć, rozpakować, ucieszyć się tymi prezentami od Boga. I takim wielkim prezentem w tym Bożym Narodzeniu od Boga jest to, że On jest Bogiem bliskim, ale jest także Bogiem łaskawym, że to, co uczynił, jest łaską. Bo chrześcijaństwo nie zaczyna się od pytania, co ja mam dla Pana Boga zrobić. Nie zaczyna się od moralności, jak żyć, które przykazanie zachować. Od tego nie zaczyna się chrześcijaństwo. Ono zaczyna się od innego pytania, co Bóg zrobił dla mnie. I tajemnica wcielenia, ona nie jest w pierwszej księgi Biblii. Ona już, już jest konkretnym etapem historii zbawienia. Ale w tej tajemnicy wcielenia widzimy niezwykłe obdarowanie Pana Boga, że to jest nie to, na co zasłużyliśmy, ale to jest to, czego każdy z nas potrzebował. I ta łaskawość, ona jest piękna. Możemy się niejednokrotnie nad nią, nią zadziwić, możemy jakoś o niej myśleć. Nawet ona nas porusza od wewnątrz, ale nie zawsze łatwo jest w nią uwierzyć. Pamiętam taką historię z moim bratankiem, gdy miał pięć lat, przyjechał w odwiedziny z rodzicami i gdy wszedł do mojego pokoju, wtedy na plebanii miałem w jednym rzędzie szesnaście piłek do nogi. Tu jakaś piłka wygrana w konkursie, tu jakaś z autografami, tu jakiś prezent, tu jakaś zużyta, szesnaście piłek. I on, pięciolatek, gdy zobaczył te piłki, aż mu się oczy zaświeciły i mówi do mnie: wujek, sprzedasz mi jedną za darmo? Jestem przekonany, że gdyby byłby młodszy, to by powiedział: wujek, daj mi jedną. A pewnie gdyby był ciut starszy, powiedziałby: wujek, co chcesz za nią? A tutaj powstała taka hybryda. I to jest właśnie to. I z jednej strony wierzymy w łaskawość Pana Boga, właśnie ona nas zachwyca, a z drugiej widzimy też może w swoim życiu taką hybrydę, że no właśnie, z jednej strony Pan Bóg mnie kocha za darmo, daje mi nie to, na co zasłużyłem, a z drugiej strony jakoś próbuję na to zasłużyć, jakoś próbuję zaznaczyć swoją obecność, żeby Pan Bóg przypadkowo o mnie nie zapomniał. Chciałbym, żeby ten dzień był poświęcony tej tajemnicy łaskawości Boga, że On Przychodzi za darmo i tym chce ująć nasze serce. Zapracować można na wypłatę. Łaska zawsze jest za darmo.